Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Oto słowo Pańskie. Drodzy uczestnicy tej Eucharystii, nie tak dawno piękne i mądre opowiadanie nauczyciela z Nazaretu o siewcy. Dziś kolejna prosta opowieść zwana przypowieścią, tym razem o skarbie i perle. Te dwie historie, mające przeszło 2000 lat, opowiadają o ludziach, którym poszczęściło się w życiu. Gdybyśmy ją słyszeli dzisiaj w XXI wieku z ust Jezusa, to być może Zbawiciel posłużyłby się opowieścią o człowieku, który wygrał miliony w lotto. Każda wielka kumulacja tej gry sprawia, iż myślimy o bogactwie i przemawia do wyobraźni wszystkim, nie tylko grającym w tę grę liczbową. Słysząc o niej, zaczynamy wtedy śnić o willi z basenem, o wczasach na różnych pięknych zakątkach ziemi i tym podobnie. Dzisiaj, będąc tutaj i słuchając Ewangelii, warto się jednak zastanowić, czy Królestwo Boże to również wartość, która jest w stanie tak mocno nas zainspirować. Czy pragniemy Boga z taką samą siłą, co bogactwa? I czy w ogóle Go pragniemy, tego, który nas stworzył i ukochał? Obaj odkrywcy z dzisiejszych przypowieści sprzedali wszystko, co posiadali, aby posiąść jeden skarb, ten najcenniejszy. Postawili wszystko na jedną kartę, zainwestowali. Obie przypowieści pokazują, że budowanie życia na Bogu ma swoją cenę.
Droga siostro, drogi bracie, w Boga trzeba w pewnym sensie zainwestować. Zapytasz co? Odpowiedź bardzo prosta. Swoje życie, a więc czas, siły, zdolności. Święty Paweł w liście do Filipian powie takie słowa, wyznając: Wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa, Jezusa, Pana mojego. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa. Kiedy więc odkrywa się żywego Boga, wszystko inne traci dla tej wartości. O tym właśnie mówią owe dwie przypowieści. Różnica między nimi jest taka, że człowiek, który odkrył skarb w polu, dokonał tego mimochodem, przypadkiem. Zaś ów kupiec poszukiwał pereł być może wiele lat, aż w końcu znalazł tę najcenniejszą. Dlatego też Królestwo Boże jest najwyższą wartością, której zdobyciu trzeba podporządkować inne wartości. A sama Ewangelia nie pozostawia żadnych wątpliwości, decyzja jest jasna. Liczne są skarby, ale jeden skarb jest jeden. Istnieje wiele pięknych pereł, ale tylko jedna jest owa perła. Moi drodzy, każde nawrócenie, odkrycie Boga jest ostateczną łaską. Bóg sam wybiera miejsce, czas, sposób na tego dokonanie. Jedni szukają wiele lat, ale w końcu odkrywają perłę. Inni szukają, nie szukają wcale, a nagle odnajdują skarb. Nie ma tu żadnych schematów i porównań. A gdzie my jesteśmy na tej drodze? Oto pytanie. Odpowiedź pozostawiam sobie i Tobie, obecnym na tej Eucharystii. Amen.